Siemano, witam was serdecznie. Zaczynam ten dzień znowu na nowo. Nie mogłem spać. Nie wiem, czy trochę przeżywanie, że będę malował to, czy, czy, czy za małe zmęczenie, bo normalnie w transporcie piętnaście godzin pracuję. To oczywiście wyschło. Trzeba będzie delikatnie szurnąć, bo pędzlem kła-, kładzione, więc ten trzeba będzie to po prostu szlifnąć. Dobra, trzeba działać, nie ma co gadać. Rozbudzę się powoli, pomimo że już kawę wypiłem, ale o, i tak samo tutaj to po prostu wszystkie te elementy szlifnąć. Tutaj jeszcze ten rancik przejrzeć, a tutaj widzę rdzawkę, to jeszcze można przez dwie trzy godziny przygotować, oklejać. Wziąłem kilka kartonów od swojego byłego pracodawcy tam ze sklepu. Kobiety mi dały, żeby, myślę, tak zrobić, żeby tutaj spryskać wodą wszystko, tak zro-, zrosić i jeszcze później kartony położyć. No i najwyżej jak będzie brakować, to przekładać i jechać z tym po kolei. Do przodu zobaczycie na filmie, nie ma co gadać, trzeba robić. Oto też pomaluję, więc to muszę jeszcze zetrzeć. Gdzieś godzina trzynasta, w miarę ogarnięte, yy, piętnaście minut malowania i zaczynam sprzątać tam, przytrzeć trochę tamto, co wczoraj było. W filmie to tydzień temu pewnie, ale yy, i ten, i to przytrzeć później. Sprzątać, sprzątać, oklejać, sprzątać i, i przygotowywać do malowania, no nie? Dzisiaj podkład chcę położyć. Chyba tak wyjdzie, no. Także trzymajcie kciuki. Do zobaczenia za chwilę.
Zachód słońca. Tam plan się trochę rypnął. Adrian w sumie po południu przyjechał i to by nie był taki zły plan, gdyby nie nypel, którego brakowało. Nypel był wkręcony i nie było gniazda na ten,
Na końcówkę.
na pneumatyczną. I pojechaliśmy zabrać rozdzielacze, zabrać dwa siłowniki. Porozmawialiśmy trochę z Big Bossem. Boss mówi już o tej porze nie malować. Jest godzina siedemnasta chyba trzydzieści. A ja przynajmniej dla testu pistoleta zobaczyć to wszystko, jak to działa. O tutaj ten element pomaluję. Być może jutro trzeba będzie to matowić. dwieście mililitrów tego lakieru, podkładu plus jakiś rozcieńczalnik sto mililitrów. Mieszam trzysta mililitrów, będzie gotowego podkładu. Spróbujemy to walnąć. Jeśli będzie, nie wiem, za wilgotno, źle, to wyjdzie i tak dalej. To się okaże jutro, że trzeba na przykład ym, jakieś tam dwa metry, dwa metry na przykład zmatowić, jeśli... Ja nawet nie wiem, czy trzysta mililitrów starczy na dwa metry, Adrian.
No jak masz tyle na całość?
Znaczy ja tak, wiesz, tak patrzę, tak wiesz, mniej więcej. No dobra, ile by nie wyszło, być może trzeba będzie zmatowić i, i się okaże. Albo tutaj patrz, bo zrobiłem taki testowy, ale nie wyczyściłem tego jeszcze, bo to te ozdobne blachy. Finalny efekt zaraz może trochę wam rzucę. Luka na to, a teraz biorę się za wymieszanie właśnie.
To
To może jest utwardzacz, utwardzacz chyba bardziej niż, niż rozpuszczalnik. Co?
utwardzacz epoksydowy szybki.
O cholerka, szybko trzeba malować. Ja pierwszy raz, pierwszy raz będę to robił, więc nie, spokojnie trzeba było pięćdziesiątkę lać. Dobra, to do tego.
Postaw niech stoi. No.
To nitrem umyję, no nie?
Już masz tych pudełek jeszcze.
Mam, ale nitrem umyję, wykorzystam tylko jedno, a te będą... Może będę coś chciał cukier kiedyś odmierzyć.
No tak.
To jest chyba dysza ten. Drugi jest na szerokość? Czy ten jest na szerokość?
To jest ilość tego.
Pierwszy to ilość.
Yy, nie, to jest ilość. Dobrze.
A, szerokość.
Może.
To weźmy o to, okręćmy tak.
Odkręć trochę całkiem, całość
O tak? Żeby... Bo tak będzie sypać w pion.
pionu. Nie, teraz będzie w poziomie. O tak będzie teraz.
Tak? To A.
Nie wiem, tak mi się wydaje. Zobacz, weź, zobacz.
Mi się zdawało, że to jest, że tak, no nie?
Chyba nie.
Co?
Nie, to musisz już puszczać. Ty nie wiesz, że jak malować?
Wiem, że muszę o tako robić, tylko...
Ale nie, powietrze cały czas idzie.
No.
Powietrze cały czas idzie. Ty...
Wiem, bo on ma spust taki.
Tak.
Okej, no to spróbujmy. Ale te, cały czas daję ten, a chcę szeroki.
Właśnie nie wiem.
Czyli tym rozkręcę przykładowo.
To ty dasz większą dawkę na pewno.
<laughs> Widzisz, o w tym miejscu o tako...
Nie będzie widać.
Co?
Nie będzie widać. Zacieków narobi się.
Wiem, zacieków się narobi. No, ale...
Mówiłem, że będzie widać to. Ja, a na czarnym to będzie wszystko widać.
Tak? Zobaczymy.
Jeszcze bardziej. Zobaczysz.
To ja tu szpachlę położę jutro. Właśnie dlatego próbujemy. No, tam może lecieć, tak?
Mhm. No to żebyś się opierał, kurwa.
O. Po to oklejone, żeby nie dotykać. Jezu, komedia, ty.
Komedię, ty, pewnie żeby jakiegoś tego. A to wtedy to jest. To Grzesio przyjedzie, albo ten. Od Grześka ten młody. Przyjeżdża, niech maluje. Wieje coś tu.
No, wiesz, boss mówił, że zwieje ci bardzo dużo. Wiesz. O tutaj przyłożysz coś, żeby... A, bo tu jest też czarne.
No.
Ale to dobra, to tam to można na raz później.
Ale to i tak i tak już.
Tu zabudowane będzie.
Podkład najbardziej, wiesz, chodzi o to, że ja, ja, ja nie wiem, dlaczego tak dużo farby, a tak mało podkładu kupiłeś. Mi się wydaje, że podkład... Ja tak zawsze robiłem.
Ja mam trzy litry materiału. A wiesz dlaczego trzy litry? Bo ja podkład chcę na raz. A farbę, lakier chcę na dwa albo trzy nawet razy.
No, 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 no.
Wiesz?
Ja, ja bym właśnie podejrzał.
A tutaj może lecieć, tak?
Tak.
Ale ja nie maluję tego dziś.
No lepiej.
<laughs> Tutaj o chcę trochę.
Górę maluj, <laughs> górę to tam cię nie będzie widać.
Dobra, daj Adrian, proszę cię, chcę, chcę ja robić, ok?
Już.
Wybaczasz?
Wybaczam. Ale jego trzeba grubiej. Lakier tego, podkładu trzeba grubiej. Jutro jedziesz przez biało z komarówki.
Tak? Ale ja trzysta mililitrów zużyliśmy.
Podkładu.
A już mamy pomalowane.
Chuj!
Ty, zużyliśmy pięćdziesiąt mililitrów.
To trzeba na grubo aż. I to trzeba będzie wszystko zacierać, podejrzewam. Żeby o tego nie było widać. Trzeba wypełnić. O to wszystko.
Ta, o tu trzeba przy...
No tak.
Ale zaciek się zrobi.
No tak.
Tylko on jakby po...
To trzeba na trzy razy. Kurwa, pomalujesz Skody.
To będziemy malować Skodę.
Czekaj no. A to nie... A, a tym co się przepływ, tak? Udało.
Nie, bo jakbyśmy deli, daj o tą blachę i masz naciskaj i kręć, bo ja chcę, żeby był szerszy. Żeby on zakrywał, zakładał. Wiesz, o co chodzi?
No.
Żeby on zakładał, no nie? I patrz teraz, o. Jest taki punktowy, no. A to rozkręcę. O, o i faktycznie mówiłeś, że będę miał ten.
Poprzek.
No, teraz będę miał tak.
No.
O, i już wolę taki. Czyli to jest do. I zobaczmy, jak to będzie ten, o tu na...
Tylko musisz bliżej.
No. O, i wolę tak, że idzie trochę w środek więcej i na zakładkę, no nie?
No to... Andrzej, ja nie o co chodzi. Daj no trochę dla mnie.
Już ci daję, o tu jeszcze.
Pobawimy się trochę razem. <laughs> Ale ty nie musisz deptać nogami, ty.
Muszę deptać. <laughs> Dla mnie to są, chłopie,
Emocje.
emocje i chwila, wiesz. Nie musisz się bujać na boki.
Nie mówię, ale nie tak, no ty
Ja z nogi na nogę, bo jestem, wiesz, trochę wyższy.
Masakra. Adrian, Adrian. Nie poszła połowa, a mamy pół samochodu pomalowane. Znaczy, ty wiesz, o co mi chodzi. Nie samochodu, bo to nie samochód, ale elementu ten od samochodu.
My tym co naleliśmy, <laughs> pomalujemy całą zabudowę, kurwa.
My mieliśmy dzisiaj tylko to, a patrz. I cały czas waży.
Pierdyknie. Wal,
No waży, no serio ci mówię.
walniemy całą zabudowę dzisiaj. Nic, że słońce już zachodzi.
Nie śmiejcie się, widzowie, ale niech się śmieją. Ja to robię pierwszy raz, serio. Sprayem troszkę gdzieś tam coś. Weź, Adrian, ty. Żeby było trochę, że przyłożyłeś się do tego wszystkiego.
Nie, nie tylko ty to spierdoliłeś, tak?
<laughs> Słuchaj, szkoda jak szkoda, ale jak ty mi tutaj kamerkę pomalujesz. <laughs> Ja ci mówię, że to wyjdzie, wejdź do środka i maluj drugą stronę, bo... <clears throat> Bliżej, bo bardzo dużo zwiewa. Dobra, to tyle na dzisiaj. Adrian, pożegnaj się z wszystkimi.
Na razie.
Siemano i zapraszam was na następne przeżycia tutaj z zabudowy. No jutro pewnie będziemy tak dłużej z Adrianem, bo jesteśmy umówieni, że chociaż trochę to coś tam będzie się działo, będzie śmiesznie, więc następny film za jakiś czas. Zapraszamy serdecznie. Trzymajcie się.